Wiele krajów i miast na całym świecie jest znanych ze swoich atrakcji turystycznych, które urzekają odwiedzających z każdego zakątka globu oszałamiającymi krajobrazami, ikonicznymi zabytkami i mnóstwem unikalnych doświadczeń. Te miejsca przyciągają co roku miliony turystów. Łatwo pomyśleć o takich lokalizacjach jak Nowy Jork, Londyn, Paryż czy rajskie plaże na wybrzeżach różnych kontynentów. Ale co z najmniej odwiedzanym miejscem na świecie? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, które to może być? Dziś zabierzemy Cię w podróż do Nauru, maleńkiego skrawka ziemi na Pacyfiku, tak zapomnianego, że niemal nikt go nie odwiedza. Nie daj się jednak zwieść rozmiarowi tej wyspy. To, co się tam dzieje, jest godne horroru. Ciekawi cię, jak tropikalny raj zamienił się w jedno z najbardziej przerażających i unikanych miejsc na świecie? Jeśli tak, zostań z nami, bo to, czego dowiesz się o Nauru, wprawi cię w osłupienie. Zanim rozpoczniesz oglądanie filmu, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. To motywuje mnie do tworzenia kolejnych treści dla Was. Nauru to dosłownie zagubiony punkt na środku Pacyfiku. Kiedy mówimy o izolacji, nie jest to przesada. Najbliższa wyspa, Banaba w Kiribati, znajduje się ponad trzysta kilometrów stąd, a dotarcie do najbliższego kontynentu to prawdziwa misja. Brisbane w Australii leży prawie trzy tysiące kilometrów dalej, co oznacza około pięciu godzin lotu. Honolulu na Hawajach jest oddalone o ponad cztery tysiące kilometrów, co czyni Nauru jednym z najbardziej odległych miejsc na świecie. Otoczone rafami koralowymi i o nierównym, skalistym terenie w głębi lądu, to maleńkie państwo owiane jest aurą tajemnicy i niedostępności. Trudny dostęp oraz brak infrastruktury turystycznej sprawiają, że jest to niemal nieosiągalny cel podróży. Posiada tylko jedno międzynarodowe lotnisko, które działa w ograniczonym zakresie i nie ma naturalnych portów. Dotarcie do Nauru to prawdziwa przygoda. Co więcej, wyjątkowe położenie na środku Pacyfiku zapewnia rzadką bioróżnorodność i w dużej mierze nietknięte środowisko, zarówno pod względem ekologicznym, jak i kulturowym. Nauru to miejsce, które tylko nieliczni odważają się eksplorować, ale kryje w sobie tajemnice i historie, które mogą zaskoczyć nawet najbardziej doświadczonych podróżników. Sama podróż do tego kraju jest wyzwaniem ze względu na jego izolację, ale wszystko zmienia się, gdy w końcu lądujesz na wyspie. Nauru ma zaledwie dwadzieścia jeden kilometrów kwadratowych, co czyni je trzecim najmniejszym krajem na świecie, mniejszym niż wiele dzielnic wielkich miast. Aby sobie to wyobrazić, wszystko jest w zasięgu ręki. Plaże, centrum administracyjne, domy, naprawdę wszystko znajduje się bardzo blisko siebie. Pod względem powierzchni Nauru ustępuje jedynie Watykanowi i Monako, ale tutaj tkwi kluczowa różnica. Podczas gdy Watykan jest duchowym sercem Kościoła katolickiego, a Monako symbolizuje luksus i przepych na lazurowym wybrzeżu, Nauru jest niemal zapomnianą przystanią na Pacyfiku, daleką od reflektorów i w dużej mierze nieznaną reszcie świata. Ponieważ wszystko jest tak blisko, odzwierciedla się to również w infrastrukturze drogowej. Wyspa ma tylko trzydzieści kilometrów asfaltowych dróg, które otaczają całe państwo. Można objechać Nauru samochodem w nieco ponad godzinę, bez pośpiechu, zatrzymując się przy błękitnym morzu i podziwiając otaczające krajobrazy. Istnieje tylko jedna stacja benzynowa i bardzo niewiele samochodów, więc korki drogowe są tu praktycznie nieznane. Oprócz dróg, Nauru posiada także małą linię kolejową o długości niecałych czterech kilometrów, zbudowaną w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Ta trasa, pierwotnie służąca do transportu fosfatu, symbolizuje zarówno bogactwo, jak i upadek wyspy, ponieważ ten sam fosfat, który przyniósł dobrobyt, stał się ostatecznie przyczyną jej ruiny. Nauru nie tylko jest małe i łatwe do przemierzenia, ale wyróżnia się też pod innym względem. Nie ma oficjalnej stolicy. W przeciwieństwie do większości państw, które mają jedną stolicę, a także do kilku wyjątków, jak Boliwia czy Republika Południowej Afryki, które mają po dwie lub trzy stolice, Nauru funkcjonuje w sposób prostszy lub, zależnie od punktu widzenia, bardziej niezwykły. Wyspa nie posiada miasta, które oficjalnie pełniłoby rolę centrum wszystkiego. Zamiast tego tę funkcję przypisuje się dystryktowi Yaren na południowym wybrzeżu. To właśnie tam znajduje się parlament, ambasady takich krajów jak Tajwan i Australia oraz jedyne międzynarodowe lotnisko. Jednak Yaren nie jest prawdziwym miastem, lecz raczej administracyjnym obszarem, w którym koncentruje się życie wyspy, lecz bez typowej struktury stolicy. Teraz przechodzimy do poważniejszego tematu. Zdrowia. Nauru to nie tylko jeden z najmniej odwiedzanych krajów na świecie, ale także miejsce o niezbyt chlubnym tytule. Jest jednym z państw o najwyższym wskaźniku otyłości na świecie. Około osiemdziesiąt procent populacji ma nadwagę, a problem ten sięga znacznie głębiej niż tylko genetyka czy styl życia. Otyłość ma tu korzenie kulturowe. W przeszłości bycie otyłym było postrzegane jako oznaka dobrobytu. Im więcej ktoś jadł, tym był uważany za bardziej udanego i zdrowego w oczach społeczności. Przywódcy i wodzowie dumnie prezentowali swoje brzuchy niczym trofea, jako symbol sukcesu i szczęścia. Jednak to wypaczone postrzeganie zdrowia miało katastrofalne konsekwencje dla mieszkańców Nauru. Wraz z eksploatacją złóż fosfatu i utratą żyznych gleb, dieta została niemal całkowicie zdominowana przez przetworzoną żywność bogatą w tłuszcze i cukry. Brak dostępu do zdrowych opcji i coraz bardziej siedzący tryb życia nie mogły doprowadzić do innego rezultatu. Około czterdzieści procent mieszkańców cierpi na cukrzycę. Nauru, maleńki punkt na Pacyfiku, niegdyś było znane jako najbogatsza wyspa na świecie. Trudno w to uwierzyć, ale miejsce, które dziś popadło w zapomnienie, kiedyś tonęło w niewyobrażalnym bogactwie.
Jak to było możliwe? Wszystko zaczęło się w latach siedemdziesiątych, kiedy dzięki fosfatowi, naturalnemu zasobowi gromadzonemu przez setki lat przez morskie ptaki, Nauru stało się absurdalnie bogate. To białe złoto było tak cenne, że zamieniło tę małą wyspę w królestwo luksusu. Podczas gdy reszta świata marzyła o dobrobycie, Nauru przeżywało ekonomiczną bajkę. Aby lepiej to zobrazować, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku dochód na mieszkańca wynosił sto siedemdziesiąt sześć tysięcy dolarów, czyli ponad trzykrotnie więcej niż w Stanach Zjednoczonych w tamtym czasie. Z taką fortuną Nauruńczycy oddali się luksusowi. Cadillaki, jeepy i Land Rovery jeździły po nielicznych drogach wyspy niczym w Beverly Hills. Rząd finansował wszystko. Opiekę zdrowotną, edukację, mieszkania, a nikt nie płacił podatków. Nauru stało się festiwalem obfitości, a jego mieszkańcy inwestowali za granicą, kupowali nieruchomości i podróżowali po świecie, jakby jutra miało nie być. Jednak jak w każdej bajce, ten czar nie trwał długo. Niepohamowana eksploatacja doprowadziła do wyczerpania złóż fosfatu, a strumień pieniędzy szybko zamienił się w pustynię długów. Po złotej erze pozostały opuszczone samochody, niszczejące budynki i ludność, która patrzyła, jak jej raj zamienia się w koszmar. Fosfat, który przyniósł małej wyspie tak wielkie bogactwo, stał się również przyczyną jej upadku. Nieograniczona eksploatacja pozostawiła wnętrze Nauru praktycznie jałowe, przypominające księżycowy krajobraz usiany kraterami. Szkody dla środowiska były tak poważne, że już w latach sześćdziesiątych eksperci ostrzegali, iż Nauru może stać się niezdatne do zamieszkania. Żyzna ziemia została zastąpiona zdewastowaną pustynią, bezpośrednim skutkiem nieustannego wydobycia. Sytuacja była tak niepokojąca, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku premier Australii Robert Menzies publicznie uznał odpowiedzialność swojego kraju za zapewnienie mieszkańcom Nauru godnej przyszłości, biorąc pod uwagę ogromne zyski, jakie Australia czerpała z fosfatu tej wyspy. W tamtym czasie rozważano przesiedlenie całej populacji na wyspę w pobliżu Queensland w Australii, a nawet emigrację do Nowej Zelandii i Wielkiej Brytanii. Naukowcy przewidywali, że do połowy lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku Nauru stanie się całkowicie niezamieszkane. Odbudowa kraju byłaby gigantycznym i niezwykle kosztownym wyzwaniem. Jednak pomimo tych propozycji, Nauruńczycy postanowili zostać. Opuszczenie ojczyzny nie było dla nich opcją, nawet w obliczu ponurego krajobrazu i niepewnej przyszłości. Zdecydowali się pozostać i zmierzyć się ze skutkami bogactwa, które paradoksalnie doprowadziło ich do zguby.
Ten mały kraj stał się tragicznym przykładem ceny, jaką płaci się, gdy zasoby naturalne się wyczerpują, a wybory przestają istnieć. To, co kiedyś było rajem bogactwa, dziś pamiętane jest jako więzienie pod gołym niebem, gdzie nadzieja została pogrzebana wraz ze starymi kopalniami fosfatu. Życie na Nauru wiąże się z ogromnymi trudnościami, począwszy od izolacji geograficznej, aż po degradację środowiskową i gospodarczą. Przy powierzchni zaledwie dwudziestu jeden kilometrów kwadratowych wyspa jest praktycznie jałowa z powodu niekontrolowanej eksploatacji fosfatu, co sprawia, że rolnictwo jest niemal niemożliwe, a mieszkańcy są całkowicie zależni od drogich importowanych produktów spożywczych i podstawowych towarów. Ograniczony dostęp do wysokiej jakości opieki zdrowotnej dodatkowo pogarsza sytuację, zwłaszcza w kraju, gdzie wskaźniki otyłości i cukrzycy są alarmująco wysokie. Ponadto brak perspektyw zawodowych i słaba gospodarka wpędziły wielu mieszkańców w stan beznadziei, a przestarzała infrastruktura i ograniczony kontakt ze światem zewnętrznym jeszcze bardziej utrudniają codzienne życie. To, co kiedyś było rajem bogactwa, stało się miejscem trudnej egzystencji, gdzie przeszłość pełna nadmiaru pozostawiła głębokie blizny na teraźniejszości. I tak kończy się nasza podróż po Nauru, tym małym, ale fascynującym punkcie na środku Pacyfiku. Mamy nadzieję, że podobało Ci się odkrywanie tajemnic, osobliwości i zaskakujących historii tej wyspy. Jeśli tak jak my, pasjonujesz się odkrywaniem unikalnych miejsc i różnych kultur, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, aby śledzić nasze kolejne przygody. Przed nami jeszcze wiele niesamowitych miejsc do odkrycia na tym pięknym świecie, więc wyruszmy w tę podróż razem.